Wrocław tętnił życiem, a ja czułam się jakby w martwej strefie. Mój mąż był ciągle zajęty, a ja spędzałam długie godziny w domu, z dala od ludzi. Czasami wychodziłam na spacer po wrocławskim rynku, gdzie stragany z lokalnymi przysmakami przyciągały tłumy. Jednak ja nie czułam radości, tylko pustkę. To uczucie narastało w miarę jak dni mijały. Zdarzyło się to pewnego wieczoru, gdy odwiedziłam teścia. Jego smutek po stracie żony był namacalny. Siedział na kanapie w swoim salonie, otoczony zdjęciami z przeszłości. W jego oczach dostrzegłam ból, który mnie poruszył. Usiadłam obok niego i zaczęliśmy rozmawiać o dawnych czasach, o tym, co lubił robić razem z żoną. Z każdym słowem czułam, że zbliżamy się do siebie. Nasze rozmowy stały się regularne. Spotykaliśmy się w jego domu, gdzie wspólnie przyrządzaliśmy kolację lub piliśmy kawę. Wspólne zainteresowania zaczynały nas łączyć. Zauważyłam, że teść otwierał się coraz bardziej, opowiadał o swoich pasjach i marzeniach. Ja natomiast dzieliłam się swoimi przeżyciami i pragnieniami. Jednak wciąż czułam ciężar izolacji w moim małżeństwie. Mój mąż nie dostrzegał mnie, był zajęty pracą i swoimi sprawami. Każdego dnia myślałam o tym, jak bardzo brakuje mi bliskości i wsparcia emocjonalnego. Pewnego popołudnia postanowiłam odwiedzić teścia bez zapowiedzi. Kiedy wszedłem do jego domu, zastałam go przy stole z książką w ręku. Spojrzał na mnie zaskoczony, ale uśmiech pojawił się na jego twarzy. Usiedliśmy razem i zaczęliśmy rozmawiać o literaturze oraz wspólnych zainteresowaniach. Nagle poczułam coś więcej niż tylko przyjaźń. Nasze spojrzenia zaczynały mówić rzeczy, które nie miały prawa zaistnieć. W miarę jak dni mijały, nasze spotkania stawały się coraz bardziej intymne, dzieliliśmy się nie tylko słowami, ale także emocjami. Czasem jednak lęk przed potępieniem przeszywał mnie jak zimny wiatr z nad Odry. Co by powiedziała rodzina? Co by pomyślał mój mąż? Te myśli krążyły wokół mnie niczym natrętne muchy. Pewnego wieczoru wybraliśmy się na spacer mostem grunwaldzkim. Widok zachodzącego słońca nad Odrą był magiczny, ale ja czułam niepokój w sercu. Teść spojrzał na mnie i powiedział: czasem warto zaryzykować dla szczęścia. Nie wiedziałam wtedy jeszcze, jak bardzo te słowa wpłyną na moje dalsze decyzje. Zaczęliśmy spotykać się w ukryciu, to były chwile pełne napięcia i ekscytacji zarazem. Każde nasze spotkanie niosło ze sobą ryzyko odkrycia naszej tajemnicy oraz konsekwencji, jakie mogłyby nastąpić. Jednak nic nie mogło przygotować mnie na to, co miało nastąpić pewnej nocy.
Czułam, jak napięcie między nami narasta. Każde nasze spotkanie w ukryciu stawało się coraz bardziej intensywne, a ja nie mogłam przestać myśleć o tym, co się wydarzyło. Pamiętam tę noc, gdy siedzieliśmy w małej kawiarni przy wrocławskim rynku, otoczeni szumem rozmów i zapachem świeżo parzonej kawy. Jego smutek był namacalny, a ja czułam się, jakbyśmy oboje byli w pułapce. Jak się czujesz? Zapytałam, próbując przełamać ciszę. Nie wiem. To trudne, odpowiedział, patrząc w dal. Jego oczy były pełne bólu i straty. Nie wiedziałam, co opowiedzieć. Moje własne zmartwienia wydawały się błahe w obliczu jego cierpienia. Zaczęliśmy rozmawiać o wspólnych zainteresowaniach, o książkach, które czytaliśmy, o muzyce, którą kochaliśmy. Te rozmowy dawały mi nadzieję na to, że może nasza relacja mogłaby stać się czymś więcej niż tylko chwilowym ucieczką od rzeczywistości. Jednak lęk przed potępieniem i konsekwencjami tej tajemnicy nieustannie mnie prześladował. W miarę upływu czasu zaczęliśmy spotykać się częściej. Czasami spacerowaliśmy mostem grunwaldzkim, podziwiając widoki na Odrę i mijające łodzie. Inne dni spędzaliśmy w kawiarniach z dala od wzroku rodziny. Każda chwila była dla mnie skarbem, ale również powodem do niepokoju. Pewnego wieczoru postanowiliśmy wybrać się na festiwal we Wrocławiu. Kolorowe światła tańczyły wokół nas, a dźwięki muzyki unosiły się w powietrzu. Miałam nadzieję na chwilę zapomnienia o wszystkim, co nas otaczało. Czułam jego bliskość jak nigdy wcześniej. Chciałbym znów poczuć radość, powiedział nagle, a jego głos drżał od emocji. Może to jest nasz początek? Odpowiedziałam niepewnie. W tej chwili nasze spojrzenia się spotkały i w powietrzu zawisło napięcie. Nie mogłam już dłużej opierać się temu uczuciu, podeszłam bliżej i pocałowaliśmy się. To był moment pełen sprzecznych emocji, radości i strachu jednocześnie. Po tym pocałunku zaczęliśmy unikać rozmów o przyszłości. Zamiast tego skupialiśmy się na chwilach spędzonych razem. Jednak z każdym dniem narastała we mnie obawa przed odkryciem naszej tajemnicy przez rodzinę. Kilka dni później mój mąż zaczynał być podejrzliwy wobec moich wyjazdów i późnych powrotów do domu. Zauważyłam jego przenikliwe spojrzenie i pytania o moje plany na weekendy. Czułam presję, musiałam znaleźć sposób na ukrycie prawdy przed nim. Gdy spotkaliśmy się ponownie w ulubionej kawiarni przy rynku, atmosfera była napięta jak nigdy wcześniej. W moim sercu tliła się nadzieja, ale także strach przed tym, co może nastąpić. Musimy być ostrożni, powiedział teść z niepokojem w głosie. Tak, ale czuję, że to jest coś ważnego, odpowiedziałam cicho. Jednak moje słowa wydawały się niewystarczające wobec rosnącego napięcia w moim życiu prywatnym.
Z każdą chwilą stawało się jasne, że ukrywanie naszej relacji będzie coraz trudniejsze. Następnego dnia mój mąż wrócił do domu późno wieczorem z wyraźnym zdenerwowaniem na twarzy. Spojrzał na mnie badawczo i nagle zapytał, gdzie byłaś? Serce zabiło mi mocniej, wiedziałam, że muszę przygotować się na konfrontację z prawdą o sobie oraz naszym związku. Mój mąż nie dał mi czasu na odpowiedź. Jego pytanie wisiało w powietrzu, a ja czułam, jak serce bije mi mocniej. Zamiast kłamać, milczałam, co tylko potęgowało napięcie w pokoju. Po chwili spojrzał na mnie z dezaprobatą i dodał, nie musisz nic mówić. Widzę, że coś się dzieje. W ciągu następnych dni starałam się unikać spotkań z teściem. Każde wspomnienie o nim przywoływało obrazy naszych ostatnich chwil, rozmów pełnych emocji i bliskości, które tak bardzo mi brakowało w małżeństwie. Czułam się rozdarta między lojalnością wobec męża a pragnieniem zrozumienia teścia. Jednak po kilku dniach milczenia nie mogłam już dłużej wytrzymać. Zdecydowałam się na spacer nad Odrą, gdzie spędziliśmy wiele wspólnych chwil z teściem. Most Grunwaldzki rozciągał się przede mną jak symbol nowego początku. W głowie miałam tylko jedno: muszę go zobaczyć. Zaraz po dotarciu na miejsce zauważyłam go siedzącego na ławce z zamyśloną miną. Jego smutek był wręcz namacalny. Podeszłam do niego ostrożnie, bojąc się reakcji na moje pojawienie się. Cieszę się, że przyszłaś, powiedział cicho, patrząc mi w oczy. Jego głos był pełen ulgi i tęsknoty zarazem. Tęskniłam za tobą, odpowiedziałam szczerze, czując ciężar słów. Nie wiedziałam, co przyniesie przyszłość, ale w tej chwili liczyła się tylko nasza obecność. Spędziliśmy kilka godzin rozmawiając o codzienności, o tym, co nas martwi i co przynosi radość. W pewnym momencie nasze dłonie przypadkowo się spotkały, ten krótki kontakt wywołał we mnie falę emocji. Serce biło mi szybciej. Nagle jednak przypomniałam sobie o mężu i jego podejrzeniach. Przestraszona odsunęłam rękę i spojrzałam w bok. Teść dostrzegł moją niepewność i zapytał, co się dzieje. Czy coś jest nie tak? Nie powinnam tu być, odpowiedziałam z wahaniem. To wszystko jest takie skomplikowane. Może to skomplikowane, ale nie możemy tego ignorować, powiedział stanowczo. Poczułam nagłą potrzebę bliskości. Nasza relacja stała się dla mnie ucieczką od samotności w małżeństwie. Nie chciałam jednak krzywdzić nikogo ani narażać naszego tajemniczego związku na niebezpieczeństwo.
Kilka dni później znów spotkaliśmy się nad rzeką. Tym razem atmosfera była jeszcze bardziej napięta niż wcześniej. Teść wydawał się bardziej zamyślony niż zwykle. Podczas rozmowy wyznał swoje obawy dotyczące przyszłości oraz lęku przed samotnością. Nie wiem, co ze mną będzie, powiedział smutno. Nie jesteś sam, odpowiedziałam cicho, czując ciężar jego słów na swoich barkach. Wtedy to wydarzyło się ponownie, nasze usta się spotkały w krótkim pocałunku pełnym emocji i lęków jednocześnie. W tej chwili zapomniałam o wszystkim, o mężu, o rodzinie i o konsekwencjach tego czynu. Przez kilka dni unikaliśmy kolejnych spotkań, oboje wiedzieliśmy, że musimy przemyśleć to wszystko dokładnie. Każdego dnia jednak myśli o teście stawały się coraz silniejsze. Czułam, jak przyciąganie między nami narasta. Kiedy znów postanowiłam go odwiedzić, zauważyłam zmiany w jego zachowaniu, był bardziej zamknięty niż wcześniej. Musimy porozmawiać, powiedział smutno przy naszym kolejnym spotkaniu w kawiarni we Wrocławiu. Wiedziałam już wtedy, że ta rozmowa może zmienić wszystko między nami. Kiedy usiedliśmy naprzeciwko siebie w kawiarni, atmosfera była napięta. Zamiast cieszyć się chwilą, obawiałam się, co przyniesie ta rozmowa. Teść z wyraźnym smutkiem w oczach spojrzał na mnie i powiedział: czuję, że coś się zmienia. Jego słowa były jak ostrzeżenie. Nie wiedziałam, jak odpowiedzieć. Każde nasze spotkanie stawało się coraz bardziej skomplikowane. W miarę jak nasza relacja stawała się głębsza, obawy zaczynały dominować moje myśli. Czy to, co robimy, jest właściwe? Czy potrafimy utrzymać to w tajemnicy? W moim sercu narastały wątpliwości. Po chwili milczenia postanowiłam zaryzykować. Może powinniśmy być bardziej ostrożni, zasugerowałam. Jego spojrzenie było pełne zrozumienia, ale także lęku. Nie chcę cię stracić, odpowiedział cicho. Te słowa sprawiły, że poczułam się jeszcze bardziej związana z nim. W tym samym czasie rodzina zaczynała coś podejrzewać. Mój mąż był coraz bardziej uważny i niepewny moich działań. Czułam jego wzrok na sobie podczas wspólnych posiłków i rodzinnych spotkań. Każda chwila spędzona z teściem stawała się ryzykowna. Na szczęście miałam przyjaciółkę, która zawsze potrafiła mnie wesprzeć w trudnych chwilach. Spotkałyśmy się w jednej z urokliwych kawiarni na wrocławskim rynku. Gdy zaczęłam jej opowiadać o moich obawach i relacji z teściem, jej reakcja była niespodziewana. Może to jest twoja szansa na prawdziwe szczęście, powiedziała z przekonaniem. Jej słowa były dla mnie jak balsam na duszę, ale jednocześnie budziły we mnie lęk przed tym, co może przynieść przyszłość. Czy mogłam pozwolić sobie na to uczucie? Czy warto było ryzykować wszystko dla tej tajemnicy? Kiedy wróciłam do domu po tym spotkaniu, byłam pełna sprzecznych emocji. Mąż był zajęty swoimi sprawami i nie zwracał na mnie uwagi.
To dawało mi pewne poczucie wolności, ale jednocześnie wzbudzało wyrzuty sumienia. Kilka dni później spotkałam się ponownie z teściem nad Odrą przy moście Grunwaldzkim. To miejsce miało dla nas szczególne znaczenie. Wiele razy spacerowaliśmy tam razem jako rodzina przed śmiercią jego żony. Teraz jednak miało być zupełnie inaczej. Musimy być ostrożni, powiedziałam mu na początku naszego spotkania. Ale on tylko skinął głową i spojrzał mi głęboko w oczy. Nie chcę żyć w cieniu, dodał smutno. Spędziliśmy noc razem w jego domu, czując jednocześnie radość i strach przed tym, co przyniesie jutro. Czułam bliskość jak nigdy wcześniej, ale myśli o konsekwencjach nie dawały mi spokoju. Gdy zasnęliśmy obok siebie, marzyłam o lepszym jutrze, o życiu bez tajemnic i lęków. Jednak poranek przyniósł ze sobą nieoczekiwane zdarzenia. Dzwonek do drzwi przerwał naszą chwilę spokoju. Serce zaczęło mi bić szybciej na myśl o tym, kto może stać po drugiej stronie drzwi. Z każdą sekundą narastało napięcie. Mogło to być wszystko od rodziny po sąsiadów, a ja czułam narastający strach przed odkryciem naszych sekretów. Dzwonek do drzwi brzmiał jak wyrok. Zatrzymałam się w pół kroku, wstrzymując oddech. Każdy dźwięk wydawał się głośniejszy, a moje myśli zaczęły krążyć wokół możliwości, które mogły się zdarzyć. Czy to mąż wrócił wcześniej? A może ktoś z rodziny? Z bijącym sercem podeszłam do drzwi, niepewna, co mnie czeka. Otworzyłam je ostrożnie, a moim oczom ukazała się sąsiadka. Uśmiechała się szeroko, trzymając w dłoniach kosz z ciastkami. Przyniosłam coś na pocieszenie, powiedziała radośnie. W pierwszym momencie poczułam ulgę, ale zaraz potem przyszło przerażenie. Jak mogłam udawać normalność po tym, co się wydarzyło? Zaraz po tym, jak zamknęłam drzwi, poczułam ciężar wyrzutów sumienia. Nasza noc razem była dla mnie chwilą pełną bliskości i zrozumienia, ale teraz wydawała się obciążona ciężarem tajemnic. Usiadłam przy stole w kuchni, a myśli o teściu powróciły ze zdwojoną siłą. Co on czuł po tym wszystkim? Czy miał podobne wyrzuty sumienia? Kilka dni później spotkaliśmy się ponownie w ukrytym miejscu na Most Grunwaldzkim. Spędziliśmy tam długie godziny na rozmowach o życiu i stracie. Jego słowa były pełne bólu, mówił o żonie i o tym, jak trudno mu żyć bez niej. Czułam jego smutek jak własny. Nie wiem, co robić, wyznał pewnego wieczoru, patrząc w dal na wodę Odry. Czasami czuję się tak zagubiony. Jego lęki były dla mnie zrozumiałe, sama borykałam się z własnymi demonami. Może to nie jest dobre dla żadnego z nas, odpowiedziałam ostrożnie. W tamtej chwili poczułam narastający niepokój.
Nasza relacja zaczynała stawać się niebezpieczna, nie tylko dla nas dwojga, ale także dla całej rodziny. Obawiałam się tego momentu od początku, momentu, gdy prawda mogłaby ujrzeć światło dzienne. Kiedy wróciłam do domu po naszym spotkaniu, atmosfera była napięta jak struna. Mąż siedział przy stole i przeglądał dokumenty. W jego oczach dostrzegłam cień podejrzenia, coś musiało go trapić. Jak było dzisiaj? Zapytał bez emocji. Zwyczajnie, odpowiedziałam szybko, czując narastający stres. Jego spojrzenie przeszywało mnie na wskroś. Miałam wrażenie, że widzi więcej, niż chciałby przyznać. W tamtym momencie pomyślałam o teściu i o tym, jak bardzo pragnęliśmy bliskości w świecie pełnym osamotnienia. Nocą nie mogłam zasnąć, myśli krążyły wokół moich wyborów i ich konsekwencji. Czułam ciężar odpowiedzialności za nasze decyzje, zarówno swoje własne, jak i teścia. Następnego dnia postanowiłam odwiedzić teścia ponownie. Miałam nadzieję na szczerość i otwartość w rozmowie, potrzebowałam wiedzieć, czy on również czuje ten sam lęk przed przyszłością. Kiedy weszłam do jego mieszkania, zauważyłam zmiany w jego zachowaniu, był bardziej zamknięty niż wcześniej. Coś jest nie tak? Zapytałam ostrożnie. Muszę ci coś powiedzieć, odpowiedział cicho. Serce mi zamarło. Wiedziałam już wtedy, że to może być moment przełomowy dla nas obojga, moment decydujący o dalszym losie naszej relacji. Musieliśmy zdecydować, co dalej. Wszystko zaczęło się zmieniać, gdy wróciłam do domu. Mąż był zajęty, jak zwykle, a ja czułam się jeszcze bardziej osamotniona. W głowie kłębiły się myśli o teściu i o tym, co zrobiliśmy. To, co miało być chwilowym uniesieniem, przerodziło się w coś znacznie bardziej skomplikowanego. Z każdą chwilą narastały we mnie wyrzuty sumienia. Wiedziałam, że muszę z nim porozmawiać. Gdy tylko nadarzyła się okazja, zaprosiłam go na spacer nad Odrą. Most Grunwaldzki był idealnym miejscem na rozmowę, romantyczne widoki mogły ukryć naszą niepewność. Szliśmy w milczeniu, a ja czułam napięcie między nami. Każdy krok wydawał się cięższy od poprzedniego. Musimy to przemyśleć, powiedział w końcu, patrząc na rzekę. Jego głos był stłumiony przez szum wody. Tak, ale co dalej? Zapytałam cicho. Moje serce biło szybciej. Zatrzymał się i spojrzał mi w oczy. Nie chcę cię ranić. Ale czuję, że nie mogę bez ciebie żyć. To zdanie sprawiło, że poczułam mieszankę lęku i ulgi. Nasza relacja stała się czymś więcej niż tylko ucieczką od rzeczywistości. Stała się moim schronieniem przed samotnością. Jednakże w miarę jak spędzaliśmy czas razem, pojawiały się nowe problemy. Mąż zaczął coś podejrzewać. Jego spojrzenie stało się czujniejsze, a pytania bardziej dociekliwe. Gdzie byłaś wczoraj? Zapytał pewnego wieczoru przy kolacji.
Spotkałam się z przyjaciółką, odpowiedziałam szybko, starając się nie zdradzić emocji. Zauważyłam jego niepewność i poczułam ukłucie winy. W tamtej chwili zrozumiałam, że kłamstwo może prowadzić do jeszcze większych kłopotów. Kilka dni później teść zaproponował wyjazd na weekend do małego pensjonatu nad jeziorem. To miała być nasza szansa na ucieczkę od codzienności i zgiełku miasta. Zgodziłam się bez namysłu, choć wewnętrznie czułam narastający strach przed konsekwencjami tej decyzji. W ostatnich dniach przed wyjazdem mąż zaczął być jeszcze bardziej podejrzliwy. Kiedy zobaczył moje nerwowe zachowanie podczas pakowania torby, jego oczy zaświeciły się podejrzliwością. Co takiego planujesz? Zapytał ostrożnie. Nic szczególnego, po prostu potrzebuję odpoczynku, odpowiedziałam zbyt szybko. Nie chciałam go okłamywać, ale bałam się prawdy. W głowie miałam wizję weekendu pełnego tajemnic i uczuć, które mogłyby nas zbliżyć jeszcze bardziej lub całkowicie zniszczyć to, co już stworzyliśmy. Gdy dotarliśmy do pensjonatu, atmosfera była napięta od samego początku. Teść wydawał się zamyślony, jego smutek był wyczuwalny w powietrzu. Nasze spotkania były pełne niedopowiedzeń i lęków o przyszłość. Podczas jednego z wieczornych spacerów nad jeziorem usiedliśmy na brzegu wody i milczeliśmy przez dłuższą chwilę. Patrzyliśmy na odbicie księżyca w tafli jeziora, piękne i złudne jak nasze uczucia wobec siebie. Co teraz? Spytał nagle teść, przerywając ciszę. Musiałam stanąć przed prawdą. Nie mogłam dłużej unikać odpowiedzi na to pytanie ani konsekwencji naszych działań. Czas na decyzję nastał. Musiałam wybrać między lojalnością a pragnieniem bliskości. Moje serce biło mocno. Wiedziałam już wtedy, że nasza relacja nie może trwać wiecznie w cieniu tajemnic. Nie mogłam dłużej ukrywać się przed sobą. Czułam, że każdy dzień przynosi nowe wyzwania, a nasze spotkania stawały się coraz bardziej skomplikowane. Każda chwila spędzona w jego towarzystwie była jednocześnie błogosławieństwem i przekleństwem. Z jednej strony pragnęłam bliskości, z drugiej lęk przed odkryciem paraliżował mnie. Pewnego wieczoru, gdy słońce zachodziło nad Wrocławiem, postanowiłam odwiedzić Most Grunwaldzki. Miejsce to miało dla mnie szczególne znaczenie, przypominało o chwilach spędzonych z mężem, gdy wszystko wydawało się prostsze. Teraz jednak przywoływało wspomnienia o teściu, które były jednocześnie słodkie i gorzkie. Kiedy stałam na moście, wdychając świeże powietrze nad Odrą, poczułam narastający niepokój. Zaraz po powrocie do domu usłyszałam dźwięk telefonu. Mąż był zajęty w pracy, więc postanowiłam odebrać połączenie. To była przyjaciółka. Rozmawiałyśmy przez chwilę o codziennych sprawach, ale w mojej głowie krążyły inne myśli. Jak tam u was? Zapytała.
Dobrze, wszystko w porządku, odpowiedziałam, starając się brzmieć naturalnie. Nie mogłam jednak znieść kłamstwa. Czułam, że muszę być szczera sama ze sobą. Po chwili ciszy przyjaciółka dodała, wiesz, czasami warto porozmawiać o tym, co nas trapi. Jej słowa były jak zimny prysznic. Zdałam sobie sprawę, że nie mogę dłużej unikać konfrontacji z własnymi uczuciami. Postanowiłam spotkać się z teściem następnego dnia na wrocławskim rynku, gdzie tętniło życie i kolorowe stragany przyciągały tłumy ludzi. Kiedy dotarłam na miejsce, zauważyłam go siedzącego przy stoliku w małej kawiarni. Jego oczy były smutne i zmęczone, od razu dostrzegłam oznaki żalu na jego twarzy. Usiadłam naprzeciwko niego i zaczęliśmy rozmawiać o codziennych sprawach, ale atmosfera była napięta. Czuję się zagubiony, powiedział nagle. Jego szczerość mnie zaskoczyła. Wiedziałam, że oboje borykamy się z podobnymi emocjami, oboje czuliśmy pustkę po stracie bliskiej osoby. Nasze rozmowy stawały się coraz głębsze i bardziej intymne. Musimy podjąć decyzję, powiedziałam cicho. Spojrzał mi prosto w oczy i po chwili milczenia skinął głową. Nie musiałam dodawać nic więcej, oboje wiedzieliśmy, że ta relacja nie może trwać wiecznie w ukryciu. Nastał wieczór i zdecydowaliśmy się na spacer nad Odrą. Most Grunwaldzki był pięknie oświetlony, nocna sceneria sprawiała, że wszystko wydawało się bardziej magiczne niż kiedykolwiek wcześniej. W pewnym momencie zatrzymaliśmy się przy barierce mostu i spojrzeliśmy na wodę płynącą poniżej. Czasami czuję, że to wszystko jest nieodwracalne, powiedział teść z melancholią w głosie. Nie potrafiłam odpowiedzieć, moje serce biło mocno w piersi. W tym momencie nasze dłonie przypadkiem się spotkały, był to gest niewinny i jednocześnie pełen emocji. Jednak w mojej głowie narastały myśli o konsekwencjach tego związku. Co będzie dalej? Jakie będą reakcje rodziny? Z każdą chwilą czułam coraz większy ciężar decyzji do podjęcia. Gdy wróciłam do domu późno tej nocy, wiedziałam jedno. Muszę zmierzyć się ze swoją prawdą i zdecydować o przyszłości tej relacji, zanim będzie za późno. Nie mogłam zasnąć. Myśli krążyły w mojej głowie jak niepokojący szum. Z każdym oddechem czułam narastający niepokój. Co dalej? Każdy krok, który podjęłam, wydawał się obarczony ciężarem tajemnicy. W moim małżeństwie panowała cisza, która z dnia na dzień stawała się coraz głośniejsza. Mąż wracał późno, zajęty swoimi sprawami, a ja czułam się jak duch krążący po pustym domu. Poranek przyniósł miłe promienie słońca wpadające przez okna, ale nie mogły rozjaśnić moich myśli. Postanowiłam wybrać się na spacer po wrocławskim rynku.
Może tłum ludzi i gwar straganów pomogą mi uporządkować emocje. Kiedy dotarłam na miejsce, zauważyłam, jak wiele osób cieszy się życiem. Uśmiechy dzieci bawiących się wśród kolorowych stoisk przypomniały mi o beztroskich chwilach sprzed lat. W pewnym momencie dostrzegłam teścia przechadzającego się w pobliżu. Jego smutne oczy były dla mnie znane, widziałam w nich ból i tęsknotę. Podeszłam do niego niepewnie, a on uśmiechnął się lekko, jakby czekał na ten moment. Rozmawialiśmy o drobnych sprawach, o pogodzie i lokalnych festiwalach, ale między nami unosiła się niewypowiedziana bliskość. Jak tam twoje dni? Zapytał nagle. Tak jak zawsze i odpowiedziałam z wahaniem. Zaraz potem poczułam, że nasze spojrzenia się spotykają. Było coś więcej niż tylko rozmowa, to była chwila prawdy między nami dwojgiem. Może wybierzemy się gdzieś na kawę? Zaproponował nagle. Zgodziłam się bez namysłu, czując jednocześnie ekscytację i lęk przed tym krokiem. Usiedliśmy w małej kawiarni przy rynku, otoczeni dźwiękami miasta. Rozmowa toczyła się swobodnie, oboje potrzebowaliśmy tej bliskości i zrozumienia. Kiedy nasze dłonie przypadkowo się dotknęły, poczułam dreszcz emocji. To była chwila magiczna i niebezpieczna zarazem. W głowie pojawiła mi się myśl, co jeśli ktoś nas zobaczy? Ale ta myśl szybko ustąpiła miejsca pragnieniu bycia blisko niego. W kolejnych dniach spotykaliśmy się coraz częściej. Każde nasze spotkanie było jak oddech świeżego powietrza po długim czasie izolacji. Teść potrafił słuchać, rozumieć moje lęki i frustracje związane z małżeństwem. Czułam, że mogę mu zaufać. Jednak lęk przed konsekwencjami nadal mnie dręczył. Co jeśli rodzina odkryje nasz sekret? W jednej chwili radość zamieniała się w strach przed utratą wszystkiego, co miałam, męża i rodziny. Pewnego wieczoru postanowiłam porozmawiać z teściem o przyszłości naszej relacji. Spotkaliśmy się nad Odrą przy moście Grunwaldzkim, romantyczne miejsce sprzyjało poważnym rozmowom. Co teraz? Zapytałam go z niepewnością. Musimy być ostrożni, odpowiedział z powagą w głosie. Poczułam narastające napięcie między nami, wiedziałam, że musimy podjąć decyzję, zanim będzie za późno. Nagle dostrzegliśmy grupkę członków rodziny zbliżających się do nas na rowerach. Serce zaczęło mi bić szybciej, to był moment prawdy. Musieliśmy działać szybko albo wszystko stracimy. Nie zdążyliśmy wymienić ani jednego słowa, zanim ich zauważyliśmy, ich spojrzenia były pełne zdziwienia i podejrzeń.